Zaczynamy. Proszę Państwa, chciałbym, żebyśmy dzisiaj wrócili do pamiętników księżnej Klementyny Sanguszkowej, która opisuje losy swojego syna Romana, zesłanego na Sybir, a następnie odbywającego służbę w szeregach Armii Kaukaskiej generała Rosena w randze szeregowca. Wracamy do tego i będziemy ten tom wspomnień omawiać epizodycznie. A także będziemy robić to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli będziemy czytać między wierszami. To czytanie między wierszami to jest mój ulubiony sport, jeżeli nie obsesja. I wiem, że wiele osób uważa, że trochę przesadzam, ale ja mam inne zdanie na ten temat. Mam inny podgląd na tę sprawę, jak powiedział Jan Kobuszewski w sławnym sketchu. Proszę Państwa, chciałbym do tych spraw kaukaskich dzisiaj powrócić, zajrzeć raczej niż powrócić i je trochę omówić. Roman Sanguszko po wyjeździe, po opuszczeniu zesłania, no, musiał odbywać służbę jako prosty szeregowiec w czasie kampanii kaukaskich przeciwko Czeczeńcom i przeciwko Czerkiesom. Już na samym początku opisów tych wypadków, które tam się zdarzyły, poraża nas jak po prostu prąd wysokiego napięcia historia następująca. Ja ją Państwu opowiem in extenso, tak jak ona jest tutaj zrelacjonowana, a potem skomentuję. Otóż na Kaukazie Gruzini przygotowują wielkie antyrosyjskie powstanie. Powstanie to wspierane jest i finansowane przez szacha perskiego. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Gruzini są uzbrojeni, oddziały są w mieście rozlokowane, w górach także. Przywódcy spisku są gotowi na wyznaczony dzień. Każdy ma broń. Żaden rosyjski żołnierz, czy oficer, czy urzędnik nie ma prawa wydostać się żywy z Tyflisu. Ani w ogóle z całej Gruzji. I co się dzieje, proszę Państwa? Nigdy nie zgadniecie. Szach perski zmienia zdanie i wysyła do cara list, że oto w Gruzji szykuje się powstanie. I trzeba to powstanie zlikwidować, inaczej Kaukaz odpadnie od mateczki Rosji i stanie się no, czymś innym.
I księżna Sanguszkowa relacjonuje to, no tak jak to kobieta, czyli no takim językiem empatycznym bardzo, no i jak to kobieta, która nie rozumie spraw politycznych, a troszczy się o syna, no jest zaskoczona tym obrotem spraw i pisze nam o tym no właśnie w takim kobieco-empatycznym stylu. Proszę Państwa, jak my czytamy coś takiego, no to jakież my możemy wnioski z tego wyciągnąć? A, jeszcze pisze nam księżna Klementyna, że kiedy się ujawnił ten spisek, kiedy szach go ujawnił, Rosjanie byli przerażeni, że do czegoś takiego doszło. Wysłano natychmiast specjalnego kuriera do generała Rosena, który miał go postawić do pionu, jak to się ładnie mówi, przywołać do porządku, opieprzyć, zrobić kęsim kęsim i zmienić jego postawę. Oczywiście wszystkich spiskowców aresztowano. Wszyscy oni zostali skazani na śmierć. Skala tych represji nie jest mi znana, nieznana była również księżnej Klementynie, ale rozumiemy, że była to skala poważna, dlatego że Kaukaz był rejonem kluczowym dla rozwoju polityki imperialnej rosyjskiej, która w naturalny sposób przelewała się na tereny perskie. Czy mogła się przelać, to już inna sprawa. No więc, proszę Państwa, szach, który futruje, jak to się z niemiecka brzydko mówi, finansuje, wspiera bardzo silny antyrosyjski ruch, który się rozwija w sposób tajny, znaczy no, rozumiem, że tak tajny, że nikt na to nie wpadł, tak? Że to sprzysiężenie się nie wydało, a jego przygotowanie trwało pewnie no, parę miesięcy, jeżeli nie lat. No bo tak to bywa. I nagle zostaje to zdradzone przez samego głównego inspiratora. Cóż my w ogóle możemy o tym myśleć? No, proszę Państwa, za chwilę opowiem inną historię, też się z tym łączącą. Proszę Państwa, no myślimy o tym, ja myślę o tym, a Państwo pewnie, mam nadzieję, podzielicie mój pogląd, że nie było żadnego spisku, była tylko i wyłącznie prowokacja, o której być może żaden szach nic nie wiedział i w ogóle nie był w nic wciągnięty, nie było żadnego listu, a jedynie rozkolportowano potajemnie przez kamery policyjne informację, że szykuje się spisek. Z tych spiskowców zaopatrzono w broń, tak, którą przywieźli emisariusze szacha, a następnie w momencie, kiedy ten spisek miał już dojść do skutku i kiedy pozapisywali się do niego wszyscy najważniejsi Gruzini i wszyscy ci, którzy mieli jakieś anse do Rosji i nie służyli jej nazbyt wiernie, no to spisek zdetonowano jak kapiszon, wyłapano wszystkich niepewnych, poodrąbywano im głowy, wysłano na Syberię tych lżej zaangażowanych i sprawa została załatwiona.
A w świat poszła historia o tym, że Gruzini wespół z szachem perskim próbowali wyzwolić Kaukaz, znaczy wyzwolić, no, wypchnąć Rosjan z Kaukazu. Jak Państwo doskonale wiecie, no, kraj taki jak Persja był poza europejskim obiegiem informacji. Więc ta cała afera była przygotowana na rynek europejski do tego, żeby konsumowali ją dyplomaci, dziennikarze i wojskowi krajów zachodnich. Inaczej tego interpretować nie można, dlatego że no, to jest mistyfikacja na ogromną skalę. I takich mistyfikacji, proszę Państwa, przypuszczam, było więcej, tylko że my ich nie oceniamy jako mistyfikację, dlatego że istnieje coś takiego jak format propagandowy, czy też zaplecze propagandowe, które kryje takie historie. Ale no, przyjrzenie się nawet w tak grubych okularach jak moje, one nie są jeszcze za grube, ale niedługo będą, tej sprawie, no, ujawnia ten ukryty mechanizm. I nie jest on specjalnie ukryty, no więc cóż tu robić? Dlaczego, proszę Państwa, ja myślę, że tak właśnie było? Dlatego, że jeżeli montuje się spisek wśród ludzi tak dramatycznie interesownych, jak mieszkańcy Kaukazu, jak te wszystkie plemiona, które tam żyją, nie ma mowy, żeby ten spisek nie został odkryty. Żeby ten spisek pozostał w tajemnicy, <laughs> musi kryć go policja <laughs> rosyjska. Nie ma innego wyjścia. No i wojsko oczywiście, które rządzi w mieście. No jeżeli mamy olbrzymi garnizon w Tyflisie i inne jeszcze rozsiane po całym Kaukazie rosyjskie garnizony, stałe przemarsze wojska przez góry w jedną i w drugą stronę. Jeżeli okręty wojenne i łodzie patrolowe rosyjskie pływają wzdłuż wybrzeża, to nie ma siły, żeby nie znaleźli się amatorzy, którzy zechcą za parę rubli jakieś tam tajne sprzysiężenie sprzedać, bo pieniądze się zawsze przydadzą, a wolność i mrzonki o państwowości to jest sprawy, których ludzie prości nie rozumieją. Proszę Państwa, los księcia Romana Sanguszki opisywany jest tutaj w słowach bardzo oszczędnych, ale wyłania się z tego no, sytuacja dość przerażająca, dlatego że no, książę Roman został uwięziony rozkazem cara Mikołaja. Dzisiaj są ludzie w Polsce też tacy, którzy potrafią płakać nad losem cara Mikołaja i nad jego śmiercią, która nastąpiła w wyniku klęski w wojnie krymskiej. Car, jak pamiętamy, zachorował, ponieważ przeziębił się, jeżdżąc po Placu Senackim i ćwicząc żołnierzy w lekkim tylko kubraczku. No więc cóż ja mogę powiedzieć? Dobrze, że zdechł. Tak może powiem. Bo to jest właściwe ujęcie sprawy.
Jego syn niechby sobie żył, ale akurat jego syna zabili, niepotrzebnie, ale ten akurat, tak jak powiedziałem, dobrze, że zdechł. Proszę Państwa, był to człowiek straszny. Obsesjonat, sadysta, osobnik pamiętliwy, kochający się w szczególe, na granicy obłąkania. Ten Sanguszko jakoś wbił mu się w mózg i w serce i robił różne podchody, żeby księcia Romana nie tyle zabić albo doprowadzić do jego śmierci, bo wszystko wskazuje na to, że nie to było celem, ale po to, żeby go utrzymać przy życiu. Ja za chwilę powiem dlaczego. Na razie przejdźmy do takiej historii. Co miał robić polski arystokrata służący jako prosty soldat w armii kaukaskiej? No, jego los był niewesoły. Do pewnego momentu pozwalano mu trzymać i czytać książki, ale w końcu mu to odebrano. On nie miał żadnego towarzystwa. Przebywał wśród żołnierzy ściągniętych z różnych stron imperium, z którymi w zasadzie nie miał o czym rozmawiać. Więc jego listy pełne są opisów przyrody, bo to go głównie zajmowało. No i tych przygód wojennych, które były straszliwe, dlatego że wojna z Czerkiesami była wojną na wyniszczenie. Rosjanie prowadzili politykę eksterminacji, taką samą, jaką później prowadzili Niemcy, taką samą jak wcześniej między okupacją hitlerowską a wypadkami, które tutaj opisuję, prowadzili w Afryce Południowej Brytyjczycy. To się niczym nie różniło. Czyli wszystkie wioski były niszczone do ziemi, ludność mordowana. Czerkiesi odpowiadali na to bezwzględną likwidacją wszystkich Rosjan, którzy znaleźli się w zasięgu ich broni, mordowaniem jeńców. I taka historia jest, proszę Państwa, tu opisana, że oni byli świadomi tego, że w wojsku rosyjskim służą Polacy i doskonale wiedzieli, jaka jest sytuacja i relacja pomiędzy Polską a cesarzem w Petersburgu i ponoć tych Polaków puszczali wolno. Wierzyć w to, czy nie wierzyć? Nie wiem. To się powtarza kilkakrotnie, nie tylko w tych pamiętnikach, więc jest taka opinia. No ale proszę Państwa, mamy sytuację następującą. Ci ludzie no, są w defensywie, oni prowadzą wojnę partyzancką, tracą niewielu stosunkowo ludzi, natomiast straty po stronie rosyjskiej są ogromne. No bo rozumiemy, że zastawianie jakiejś pułapki w górach na Kaukazie dla ludzi, którzy te góry znają, nie stanowi większego problemu. Jak się uda jeden czy drugi oddział wciągnąć taką pułapkę, to on zostaje wystrzelany i nie ma w ogóle wyjścia, nie ma szans, żeby się uchował. No, ale w polu otwartym nie mają Czerkiesi i Czeczeńcy w ogóle no, szans na to, żeby pokonać Rosjan, więc wojna jest stanem chronicznym, który, jak mi się wydaje, wszystkim odpowiada.
Po czym to poznajemy? Proszę Państwa, Polacy w armii kaukaskiej mogli albo zginąć, albo awansować na podoficera. Nic więcej nie mogło ich spotkać. Tutaj spotykamy się z taką opinią, że książę Roman jest namawiany do tego, żeby się bardziej zaangażować w te walki, wykazywać się odwagą, bohaterstwem, to może go wypuszczą. No jasne jest, że go nie wypuszczą, a ludzie przytomni mówią mu, żeby nie ryzykował, bo jedyne, co może zyskać, to awans właśnie na podoficera. A po co mu awans na podoficera w carskiej armii, jak on jest księciem krwi, tak? A jego ojciec ma największe na Litwie dobra ziemskie. Ta niewola trwa tylko dzięki uporowi cara. Bo dawno, po odbyciu tej katorgi na Syberii, powinien być zwolniony, bo jego udział w powstaniu był symboliczny. Tak jak powiedziałem ostatnio, pewnie nawet nie wystrzelił, tak? I nikogo nie zabił. Więc to jest osobista zemsta Mikołaja I. I teraz, proszę Państwa, mamy taką sytuację. Księżna Klementyna, która jest osobą, jak cała ta rodzina, bardzo ustosunkowaną, to znaczy na przykład ma bezpośrednie dojście do następcy tronu w Berlinie, do następcy tronu pruskiego. I próbuje przez następcę tronu pruskiego coś załatwić w Petersburgu. To się nie udaje. Robione są podchody poprzez najbardziej zaufanych wojskowych. Beckendorfa, samego Rosena, dowódcę armii, w której służy książę. Nie ma mowy, żeby ta kara została złagodzona. Czyli on ma służyć cały czas jako prosty żołnierz. I teraz co on ma robić, tak? No bo ktoś powie, trzeba było uciec do Czerkiesów. Nie można uciec do Czerkiesów, ponieważ do Czerkiesów uciekł major Baranowski. No i oczywiście został tam przyjęty pod jednym warunkiem, a raczej dwoma, że przejdzie na islam, ogoli głowę i będzie nosił turban. No i on przeszedł na islam, ogolił głowę i nosił turban. No ale jeżeli polski oficer, który kończył szkoły w Polsce, szkołę oficerską, brał udział w życiu kulturalnym, towarzyskim kraju, potem znalazł się na zesłaniu przez powstanie, w którym wziął udział, na tym zesłaniu obcował z innymi oficerami rosyjskimi, nagle musi żyć w szałasach, kamiennych chatach, z ludźmi no, pozostającymi na poziomie, powiedzmy, troszkę wyższym niż Indianie w Ameryce Północnej, wyznającymi obcą mu wiarę, żyjącymi według zasad, których on nie rozumie, no to robi się kłopot. On oczywiście pomagał tym Czerkiesom, a przez swoje doświadczenie bojowe, no i wykształcenie, no, znacznie się przyczynił do efektywności w tych walkach, czyli no, doprowadził do kilku znaczących sukcesów partyzantów czerkieskich przeciwko armii kaukaskiej. No w końcu próbował się z tymi przywódcami tych plemion dogadać, żeby go wypuścili, że on sobie odpłynie do Turcji i będzie żył jak wolny człowiek, a oni tutaj dalej będą prowadzić swoją wojnę. No i proszę Państwa, co się stało? Czerkiesi pokiwali głowami, zgodzili się na to, po czym sprzedali go Rosjanom za 300 rubli. Po czym Rosjanie po torturach wzięli i go powiesili. Więc widzimy, że zesłaniec odbywający karę w armii nie miał tak naprawdę żadnego wyjścia, dlatego że lojalność tych ludzi była pozorowana i jeżeli istniała jakaś lojalność, to tylko wobec wojny. To znaczy, że trzeba tę wojnę toczyć jak najdłużej, bo ona tak naprawdę przynosi korzyści wszystkim. Przede wszystkim przynosi korzyści cesarzowi Mikołajowi, przynosi korzyści korpusowi oficerskiemu, który może awansować i zdobywać medale, a także łupić tereny, na których toczy się wojna. Przynosi korzyść Czerkiesom, ponieważ Czerkiesom, którzy rządzą, nie tym, którzy płacą za to życiem, ponieważ wierchuszkę czerkieską nie interesowało, że Rosjanie palą wioski i mordują ludność. Tak? Może się i tym wzruszali, <laughs> ale wojna była tym rodzajem aktywności, który interesował ich najbardziej. To oczywiście doprowadziło niemalże do wyniszczenia całych populacji kaukaskich, ale nie sposób po tym przykładzie Baranowskiego nie stwierdzić, że tak właśnie było. I proszę Państwa, trzecia historia, która jest najbardziej zagadkowa, to znaczy w momencie, kiedy księżna Klementyna podejmuje starania na bardzo wysokim szczeblu, żeby uwolnić swojego syna, Mikołaj I nie zgadza się na to definitywnie. W rozmowie osobistej ze swoimi generałami, z pośrednikami, z następcą pruskiego tronu wyraża dezaprobatę, po czym przechodzi do ofensywy. Roman Sanguszko miał brata Władysława, który na stałe mieszkał w Tarnowie, bo oni mieli jeszcze dobra w Galicji, to znaczy no, Eustachy siedział na Wołyniu i pilnował tego wielkiego majątku i żył tam głównie w stadninach, bo był to wielki hodowca koni. Natomiast jego żona Klementyna przebywała w Tarnowie, w dobrach galicyjskich i tam mieszkał Władysław. I cóż się dzieje, proszę Państwa? Nagle rozpoczyna się kolportaż informacji, jakoby Władysław Sanguszko, który jest jak najdalszy od wszystkich konspiracji, przygotowywał spisek przeciwko Austrii. <laughs> Tak? Czyli widzimy, że dwory po co? Żeby Z zawziętości na jednego szeregowego żołnierza, który został zesłany na Kaukaz, montuje się cały spisek po to, żeby wskazać, że jego brat przygotowuje sprzysiężenie antyhabsburskie w Galicji i polskie powstanie, czego ten brat w ogóle nie robi. Proszę Państwa, jaki tu się przed nami mechanizm odsłania? No odsłania się, proszę Państwa, przed nami mechanizm rabacji galicyjskiej, który został 12 lat później wdrożony w życie, ale przećwiczono go propagandowo i bardzo skutecznie wcześniej na Sanguszkach. Wszyscy się wystraszyli tego, co może się stać, i księżna Klementyna w ogóle przestała pisać pamiętnik, przestała pisać listy, przestała się interesować tą sprawą, żeby nie pogorszyć losu Romana, który był na Kaukazie, i Władysława, który był w Tarnowie i który sobie tam w tym Tarnowie dłubał coś w ziemi i gospodarował na swoim majątku. No więc widzimy, że za tymi wszystkimi historiami związanymi z ruchem powstańczym, ze spiskami antyabsolutystycznymi <laughs> stoi carski policjant, tak? I łagodnie się uśmiecha. Dobrze jest mieć to w pamięci, zanim zaczniemy coś oceniać. I proszę Państwa, tego właśnie uczy nas ta książka. Ja zachęcam w ogóle do czytania pamiętników, ponieważ ludzie uważają, że to jest takie plumkanie i jakieś tam wspominki. Do wydawania pamiętników wrócimy latem, może późną wiosną, bo tam się, proszę Państwa, odkrywają w tych niewielkich zeszycikach, w tych broszurkach, no naprawdę poważne tajemnice. Ja się wczoraj dowiedziałem jednej takiej rzeczy, której Państwu nie zdradzę, ale to jakby mnie ktoś obuchem w łeb prasnął znienacka. No, ale to kiedyś do tego dojdziemy. Na razie, proszę Państwa, polecam. Roman Sanguszko, Pamiętniki księżnej Klementyny Sanguszkowej. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Do usłyszenia.